Co za niefart. Wyjechał mi z prawej, mówił, że nie widział znaku. Ale się wściekłem. Pierwsza przejażdżka i już dzwon.
Tam dzwon, zaraz dzwon. Maleńki dzwoneczek. Ciesz się, że samochód nie skasowany.
W sumie zresztą i tak miałem fart z tą furką. Ten Staszek wyglądał na konkretnego gościa, nie ten co ten jego braciszek.
Zaraz, zaraz, to wy się znacie?
Niestety. Ten cały Janek to chory łeb, hazardzista na pełen etat.
A skąd to niby wiesz?
Człowieku pracuje w kasynie, a ten gość prawie tam mieszka. Nie odchodzi od ruletki. Tyle kasy przegrał. Długi ma pewnie w całym mieście, lichwa go szuka. Chcą mu nogi połamać.
Wychodzi na to, że jak nie urok, to ojciec w potrzebie i brat hazardzista. Aha, to dlatego Staszek sprzedał samochód, żeby bratu pomóc.
Nie, właśnie nie, panie Bronku. Mówił, że potrzebuje pieniędzy dla ojca.
Ojca?
Tak.
Pokręcona rodzinka, no naprawdę.
Dawidek, a co żeś się tak zamyślił jak karp przed Wigilią? Ty się bierz do roboty. Sama się nie zrobi.
Nie wiesz, gdzie on mieszka, ten Staszek?
Tak, niedaleko, na Liliowej.
Najpierw pojawia się ojciec i okazuje się, że potrzebuje pieniędzy. A potem okazuje się, że brat jest hazardzistą. Ciekawe.